No tak. <laughs> Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie. Eee, mamy dzisiaj pierwszego maja, a ja nagrywam odcinek na temat... Nie no, dobra, oddalę troszkę. Ja nagrywam odcinek na temat pierwszego kwietnia. Eee, pierwszego kwietnia zazwyczaj ten ostatni i pierwszy dzień miesiąca to tak sobie odpuszczam nagrywanie tego, co się dzieje. Czasami też się dzieje mało, natomiast dzisiaj chciałbym porozmawiać na ten temat. To się będzie przewijało jeszcze w odcinku, chyba, którymś. Albo o tym mówiłem, albo o tym nie mówiłem. W każdym razie e, mniej więcej chodzi o to. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Natomiast o kilku takich rzeczach i moich wnioskach chciałem dzisiaj powiedzieć. To jest, będzie takie podsumowanie w sumie, bo realnie ja zjeżdżam za tydzień do domu, więc mi tej trasy już dużo nie zostało. Wiem, co się działo w kwietniu, ale to sobie jeszcze zostawię dla was na później. Ale mam takie swoje wnioski z tych pierwszych miesięcy w tym roku, które częściowo były spoko, częściowo były bardzo mało spoko, ale ten zeszyt uświadomił mi bardzo wiele. W wczorajszym odcinku na temat wydatków w marcu i ogólnie podsumowaniu marca wspominałem o tym, jak bardzo uświadamiają pewne rzeczy, jak uświadamia pewne rzeczy zapisywanie różnych rzeczy, typu właśnie wydatków swoich i tak dalej. I w kwietniu, idąc za ciosem, bo stwierdziłem, że skoro w marcu wydałem tyle pieniędzy i ogólnie mam problem z organizacją czasu coraz większy, no trochę mnie to nie dziwi też, bo mam coraz więcej obowiązków, jakby no kilometrów zrobiłem dwa razy tyle, co w lutym, bo to sprawdziłem wczoraj przy montażu. Więc jakby obowiązków miałem dwa razy tyle i jak sobie policzyłem, to wiecie, yy, tak naprawdę z całym montażem vlogów, yy, nagrywaniem tych vlogów, zarządzaniem social mediami, robieniem paru innych rzeczy jeszcze wokół tego, bo to nie jest sam montaż i nagrywanie tylko, ale to trzeba udostępnić, trzeba zrobić miniaturę, trzeba posiedzieć, podpisywać na komentarze i tak dalej. To mi w marcu wyszło trzysta czterdzieści godzin pracy. Jakby ze wszystkim, łącząc wszystko, busy, YouTube'a i tak dalej. Przepracowałem trzysta czterdzieści godzin w marcu. Jakbym doliczył do tego treningi. <laughs> No ale, yy, do czego dążę, bo tak gadam, gadam, gadam. Słuchajcie, yy, bardzo często robiłem sobie wyrzuty na ten temat, że A, bo to mi się nie udało, a bo tego nie zrobiłem, a bo tu miałem bardziej ambitny plan, a sfailowałem i tak sobie wrzucałem, bo tu zmarnowałem czas, tu zmarnowałem i tam zmarnowałem. I okej, częściowo to z tego wynikało, że siedziałem na przykład i marnowałem czas. Ale dlaczego marnowałem czas? Marnować czas można z wielu powodów. Jednym z tych powodów może być to, że po prostu się opierdzielamy. Drugim z tych powodów może być to, że po prostu nasz organizm i nasza psychika ma już dość. Bo psychika, tak jak i mięśnie, mają swoją wytrzymałość i dochodzicie do momentu, w którym albo musicie sobie dać odpuścić na jakiś moment i dać na wstrzymanie, odmurzyć się przysłowiowo, nie wiem, posiedzieć i porobić nic, żeby dać psychice odpocząć i się nie tyrać, tak? Albo ciśniecie opór, pomimo tego, że już czujecie, że nie macie siły i ciśniecie dalej i wywalacie się na ryj, a potem wstajecie, nie. Nie potrzebujecie tam, powiedzmy, dnia odpoczynku, tylko tygodnia. Albo i więcej. Więc myślę, że te trzy miesiące, te cztery, no, no trzy miesiące już w kwietniu nauczyły mnie tego, że czasami warto odpuścić, że nie da się cisnąć na sto procent bardzo długo. Da się cisnąć na sto procent miesiąc, dwa, ale nie cały rok. I jakby to trzeba gdzieś mieć z tyłu głowy i myślę, że się z tym mocno przeliczyłem, że dam radę. Uważam, że nie dam rady, żeby cisnąć cały rok i to widzę już teraz, bo im bliżej jest do zjazdu, tym większy takie czuję zmęczenie psychiczne. Już się cieszę, że jadę do domu generalnie za tydzień. Kolejna sprawa, która mnie uświadomiła w tym zeszycie, bo jaki był mój plan? Oczywiście nie rozpisałem tego do końca kwietnia, ale rozpisywałem tego mniej więcej przez pół kwietnia, dopóki się nie rozchorowałem. Do, do czternastego, no, do czternastego mam rozpisywane i potem sobie po prostu odpuściłem. I w tym zeszycie zapisywałem sobie każdy dzień wieczorem, nie rano, nie jakby wieczorem, co zrobiłem, tylko wieczorem drugiego kwietnia pisałem, co będę robił trzeciego kwietnia. I pisałem sobie, o której chcę wstać, co mam zrobić, czyli na przykład obowiązki w firmie, że mam tyle, ile, tyle kilometrów, rozładunek, odprawa, dolot, jakaś zrzutka, yy, że mam nagrać na przykład i zmontować jakiś vlog, albo tylko mam zmontować jakiś vlog, że mam do zrobienia trening japoński, w ogóle w kwietniu, w końcu się wziąłem za japoński, to jest kolejna, kolejny sukces. Elevate, yy, jakiś tam obiad, gotowanie i tak dalej. I teraz tak, przy każdym, absolutnie, przy każdym z tych czynności, którą sobie zapisywałem, że mam do zrobienia następnego dnia, pisałem sobie, ile to mi czasu zajmie. Tak, wiecie, prognozowo, nie? Zakładając, że to mi zajmie tyle, to mi zajmie tyle, to mi zajmie tyle, to mi zajmie tyle. Po kilku dniach w kwietniu zacząłem już sobie potem pisać, ile mi to realnie zajęło. Bo pierwsza rzecz, która mnie uświadomiła, zakładając, pobudka planowa o siódmej rano, idę spać o pierwszej w nocy. No, sześć godzin snu, nie? Załóżmy.
No od siódmej do pierwszej to macie szesnaście godzin. Jeżeli ja sobie wszystko rozpisałem, tak jak tutaj. Odprawa, rozładunek, godzina trzydzieści, dolot, kolejna odprawa pięć godzin, dwie zrzutki, dwie godziny. E, no bo tam był jeszcze dystans pomiędzy nimi. Roadvlog jeden, godzina trzydzieści, roadvlog drugi, dwie godziny, trening godzina czterdzieści, japoński czterdzieści minut, elevate dziesięć minut, śniadanie trzydzieści minut, obiad, gotowanie godzina trzydzieści. I ja sobie to wszystko sumowałem i okazywało się, że to wszystko zajmie mi szesnaście i pół godziny. A ja planowo będę szesnaście na nogach. I to była pierwsza rzecz, która jakby dzięki zapisywaniu wszystkiego uświadomiła mi, że bardzo często przeszacowuję to, co chcę zrobić danego dnia, a potem się tyram, że tego nie zrobiłem. Chociaż skazywałem się na porażkę już w momencie, kiedy planowałem sobie kolejny dzień to, co chcę zrobić, bo po prostu było to nierealne do zrobienia. Albo bardzo bliskie realności, takie na skraju, zaplanowane co do minuty. I I jakby jeżeli było to zaplanowane co do minuty, to było fajnie, jeżeli się udało, bo to był mega sukces, ale przestałem sobie ryć banie, jeżeli mi nie wyszło, że na przykład czegoś nie zdążyłem zrobić. Bo wiecie, y, życie takie codzienne, jak i w ogóle jest nieprzewidywalne i czasami wyskoczy wam korek, spędzicie więcej godziny w korku i jest lipa. Albo ktoś was zagada na parkingu pół godziny i już macie pół godziny mniej, jest lipa. Jeżeli ja planowałem sobie co do minuty każdy dzień, to były dni, w których było to do zrealizowania, ale zdecydowanie większość tych dni to były dni, w których to, tego się nie dało zrealizować po prostu. I dopóki nie zacząłem tego zapisywać, to o tym nie wiedziałem i bardzo często ryłem sobie sam beret, że czegoś nie zrobiłem i że jestem taki śmaki i owaki, bo, bo się opierdzielam, gdzie to realnie było nie do zrealizowania. Kolejną rzeczą, która była bardzo ważna i bardzo ważnym krokiem przy zapisywaniu obowiązków swoich, które mam do zrobienia, to była rzecz, to był moment, w którym ja zapis- zacząłem zapisywać realnie, ile mi coś zajęło. Czyli ja sobie wieczorem planowałem i potem jak zrobiłem to i zaznaczałem sobie tika w zeszycie, to pisałem, ile mi to realnie zajęło. I to również pozwoliło mi, to jest trochę tak jak z liczeniem kalorii, wiecie? W momencie, kiedy nie liczycie w ogóle kalorii, nie wiecie co ile ma i często ciężko wam jest to oszacować. Ja w tym momencie już po liczeniu kalorii ponad pół roku, mniej bądź bardziej, bo są dni, że nie liczę tych kalorii, ale no to też właśnie z tego wynika, że jak ja liczyłem kalorie kilka miesięcy bardzo skrupulatnie, to ja w tym momencie już wiem mniej więcej co ile ma kalorii. Wiadomo, że to nadal są szacunki, bo to nie jest dokładna waga, ale sto kalorii w tom czy w tom, jeżeli ja mam deficytu pięćset, nie robi jakiejś różnicy. Staram się jeść to, co lubię i nawet jak nie schudnę, to się tym nie tyram, bylebym jakoś, nie wiem, nie roztył się znowu i nie ważył sto trzydzieści kilo. Jakby już po takim czasie ćwiczenia, liczenia kalorii, zapisywania wszystkiego, Ja wiem realnie, nawet jak nie osiągnę jakiegoś celu, z czego to wynika, gdzie popełniłem błąd, jakie muszę z tego wyciągnąć wnioski, jakie podjąć działania. I tak samo było w momencie, kiedy zacząłem sobie zapisywać, ile realnie poświęcam czasu na montaż tego, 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 na zrobienie tego i tamtego i co, ile zajmuje mi czasu. I to jest rzecz, którą ja polecam każdemu, kto ma problem z organizacją dnia i, i każdemu, kto, no jakby, wiecie, ma problem z wykonywaniem obowiązków, bo po pierwsze, w momencie, kiedy zapisujecie i następnego dnia wieczorem musicie się z tym zmierzyć, bo musicie, jeżeli robicie to regularnie, to już wiecie tego dnia, gdzie zmarnowaliście ile czasu. Na przykład przesiedziałem przy Facebooku półtorej godziny i przez te półtorej godziny nie zrobiłem tego. Albo przesiedziałem, nie wiem, pół dnia przy tym i nie zrobiłem tego i tego i tego. To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że jeżeli zapisujecie, co macie do zrobienia, to macie większą motywację i z tyłu głowy wam cały czas siedzi, że to i to macie do zrobienia. To jest trochę tak, jak wiecie, z tym przypominaniem. Jak mama wchodziła i mówiła, słuchaj, bo trzeba posprzątać. I są dzieci, które nie mają z tym problemu i wstają i idą sprzątać, a są dzieci, którym trzeba przypomnieć pięć razy. Pozdrawiam, mamo. E, no to ten. <laughs> W każdym razie, jeżeli nie jesteście człowiekiem, który po prostu wstaje i robi, a czasami macie z tym problem, bo ja mam tak pół na pół. Są dni, że ja po prostu jak mam coś do zrobienia, to wstaję i robię, a są dni, że po prostu odkładam to w nieskończoność. I prokrastynacja mi się odpala i po prostu jakbym mógł, to bym to odkładał i odkładał. Na to też bardzo stan psychiczny ma wpływ. Jakby to, co jecie, czy jesteście zamuleni, czy nie. Tutaj pozdrawiam wszystkich wyznawców keto diety. Jakby no nadmiar cukru, akurat tutaj się z nimi zgodzę, nadmiar cukru zamula. I ogólnie wasz stan psychiczny, czyli tam wasza sytuacja życiowa, finansowa i tak dalej, to, to ma duży wpływ na to, czy jesteście w stanie, czy nie, aczkolwiek nie jest to jedynym wyznacznikiem, bo są ludzie, którzy na przykład pod presją działają lepiej, skuteczniej, a są ludzie, którzy yy, na przykład pod presją nie potrafią działać, dopiero jak mają względny luz, to będą działać. Jakby każdy człowiek jest inny. To są takie moje rady, żeby jak ktoś, nie wiem, ma z tym problem. I kolejna sprawa jest taka, że dużo ludzi gdzieś tam spotykałem, nawet ostatnio miałem taką bardzo przy, przyjemną rozmowę z parą, która jeździ busem. Pozdrawiam serdecznie w Belgii. Eee, <laughs> I się, najpierw się ta dziewczyna śmiała, że ona przeklinała, że prze, przeklinała mnie, bo przez, przeze mnie y, jej facet zaczął jeździć, a potem w trakcie rozmowy wyszło i on się śmiał, że będzie mnie przeklinał. O, bo tam coś w domu trzeba zrobić. Jeżeli macie problem z odkładaniem rzeczy na później i wykonywaniem jakichkolwiek obowiązków albo rzeczy, które musicie zrobić, a wierzcie mi, ja miałem z tym ogromny problem. Nadal z tym walczę i nadal z tym mam problem, ale uważam, że jakby to są takie, coraz więcej bitew wygrywam i dzielę się po prostu z wami moimi spostrzeżeniami, nic więcej.
E, metoda małych kroków. To bardzo, w bardzo wielu rzeczach to funkcjonuje. Czy to w diecie, czy w organizacji czasu, czy w motywacji, czy cokolwiek. E, I jest nawet taka książka Atomowe Nawyki chyba? Nie pamiętam teraz już. Kiedyś, kiedyś to czytałem i tam właśnie było, było o tym jakby mówione, że warto sobie zacząć od takich atomowych nawyków, takich małych nawyków. Czyli jeżeli macie problem z nauką języka, czy macie problem, nie wiem, z ogarnianiem mieszkania, to zróbcie tak, że poświęćcie pięć minut codziennie na coś. Tylko pięć minut, nie więcej. Ale w momencie, kiedy robicie to dzień, drugi, trzeci, czwarty, pięćdziesiąty, sześćdziesiąty, to po jakimś czasie wchodzi wam to tak w nawyk, że dla was to jest oczywiste, po prostu. Że wy to robicie z automatu, jest to oczywiste. I potem można to powiększać do piętnastu, dwudziestu czy trzydziestu minut. E, ja tak z Elevate'em w pewnym momencie zrobiłem, bo były momenty, że ja tego Elevate'a nie robiłem, bo tak nie chciało mi się wszystkich treningów i potem robiłem tylko jeden ten rekomendowany trening, który zajmuje około siedmiu do dziesięciu minut. I praktycznie w kwietniu miałem chyba tylko dwa dni przerwy, a tak to prawie cały kwiecień zapierdzielałem z Elevate'em. I staram się wprowadzać właśnie te atomowe nawyki i tak jak mówię, jeżeli macie problem, że na przykład wracacie do domu, jesteście zmęczeni, spoko, ja też czasami tak mam, że wracam jeden, dwa dni, muszę dać na, na luz i wypocząć, ale jak jest dużo obowiązków, to warto na przykład te obowiązki podzielić, żeby nie zatyrać się jednego dnia ze wszystkim, tylko właśnie rozpisać sobie na kartce, co macie do zrobienia, zobaczyć mniej więcej, rozplanować, ile wam to czasu zajmie i rozplanować sobie tak, żeby robić trzy godziny dziennie. I to wtedy nie boli. To jest trochę tak jak z kilometrami. Ja na przykład wiem, że są ludzie, którzy lubią inaczej. Zdaję sobie z tego sprawę, bo mam nawet znajomego, który jak miał trasę, nie wiem, Niemcy, Portugalia, to on na strzała robił tą Portugalię, a potem dwa dni sobie siedział na plaży. Ja wolę sobie Niemcy, Portugalia jechać trzy dni, jak mam trzy dni, jechać sobie tam po sześćset kilometrów, czy, czy, czy tam pięćset, zależy skąd dokąd się jedzie. E, I myślę, że kwestia znalezienia swoich preferencji tutaj przede wszystkim. Co, co kto lubi. To są takie moje wnioski z tych kilku miesięcy mojej walki, można powiedzieć, z, z własnym sobą i z tym wszystkim. Ale zapisywanie sobie. I, i druga sprawa, że zapisywałem jeszcze później wydatki dzielone, treningi, kroki, ile zrobiłem, sen i tak dalej. Bo, ale to już zapisywałem dlatego, że będzie mi łatwiej robić to przy, przy podsumowaniu miesiąca. E, co, jak i tak dalej. Więc y, jeżeli ktoś, mówię, ma problem z organizacją czasu, czy z organizacją swojego budżetu, polecam zapisywać.
Kajecik. I jak zaczynamy dokładnie, skrupulatnie zapisywać i liczyć, to jest tak jak z kaloriami. Dochodzimy w pewnym momencie do wniosku, bardzo łatwo zauważamy, gdzie popełniamy błędy, gdzie możemy je naprawić i zauważamy, że czasami przeszacowujemy nasze cele, a nie ma nic gorszego jak przeszacować cel, bo to jeszcze na koniec wam powiem, bo już będę kończył mój, mój wywód na dzisiaj. E, nie ma nic gorszego jak przesza- przeszacować cel, myśleć, że to jest realne do zrobienia, a potem, wiecie, jak się nie uda, to o Jezus, ja to nie udało się, w ogóle ja pierdykam, to nie ma sensu, jakby walić to, nie? No nie, bo do, jakby do, popychamy się sami w objęcia prokrastynacji i, i takiego bycia przegrywem. W momencie, kiedy nam coś nie wychodzi, stwierdzamy, że i tak nam nie wyjdzie, i tak nam nie wyjdzie, więc, więc walić to. Więc dobrze jest realnie stawiać sobie cele. Mm. A nawet jak cele macie nierealne, to stawiać sobie realną ich realizację. Czyli na przykład nie ryć sobie, że coś się nie udało, nie wiem, w rok czy w pół roku. Bo jak się nie udało w rok, to uda się w półtora. Mamy czas. Wiadomo, że życie jest krótkie, ale no, bez przesady. Też nie może być tak, że będziemy niewolnikami własnej psychiki i tak naprawdę nie będziemy czerpać w ogóle przyjemności, bo tak naprawdę marzeniem, i to jest taka rzecz, taka moja myśl na sam koniec jeszcze, e, marzeniem nie jest jakby zrealizacja tego marzenia, tylko marzeniem jest droga do realizacji. To, to jest najpiękniejsze. Ja pamiętam, to jeszcze, no dobra, ja straszna gaduła jestem ogólnie. <laughs> Powinienem zacząć podcasty chyba nagrywać. W każdym razie, e, moja historia wyjazdu pierwszego do Japonii e, była taka, że ja zanim poszedłem na busy, to może kogoś zmotywuje do tego, nie wiem, ale ja zanim poszedłem na busy, byłem człowiekiem, e, który nie wierzył praktycznie w zbyt wiele w swoim przypadku. Jak wiecie, jestem bez studiów, studia rzuciłem, e, trochę z lenistwa, trochę z tego, że po prostu mi to nie pasowało. E, chciałem po prostu inne życie prowadzić. I owszem, myślałem o wyjeździe do Japonii, bo uczyłem się japońskiego i chodziłem do szkoły japońskiego w Łodzi, zanim w ogóle wsiadłem na busy. Ale ten wyjazd do Japonii był dla mnie taki, szczerze, mało realny. Potem wsiadłem na busy, to też tak z dupy trafiłem. Opowiadałem tą historię kiedyś. Całkiem przypadkowo wsiadłem na busy. Okazało się, że w ogóle pojechałem za granicę. Zacząłem sobie jakoś to za granicą radzić, chociaż łatwo nie było, bo moja pierwsza firma to była taka historia, że ani ja, ani mój szef ówczesny nie mieliśmy zbytnio pojęcia o międzynarodówce, więc To nie było tak, że jak ja czegoś nie wiedziałem, to oni to wiedzieli. Zazwyczaj było tak, że ja nie wiedziałem i oni nie wiedzieli. My się razem uczyliśmy i razem przecieraliśmy szlaki. Więc była to trochę szkoła życia. Ja to się śmiałem wtedy, że w wojsku nie byłem, ale trafiłem na busy z przypadku i to tak naprawdę z przypadku, więc też mnie to trochę życia nauczyło i zacząłem wierzyć w siebie. I wiecie, pamiętam jak dziś, jak siedziałem z Jurkiem, pozdrawiam Jureczkę serdecznie, widzę, że się aparat grzeje, więc zaraz może to nie dotrwać. I on mi powiedział, słuchaj, jak ty chcesz tak wyjechać do tej Japonii, to ty idź do S L Express. Tam chłopak mnie namawia, żeby iść, tam dobrze płacą i tak dalej. I wiecie, jak ja tu przyszedłem, stwierdziłem, że chcę nagrywać codziennie vlogi. Zacząłem daily vlogi, bo ówczesna szefowa strasznie w kulki ze mną poleciała, ale to też jest historia na, na inny odcinek. E, zanim przyszedłem do S L-a. Zacząłem nagrywać te daily vlogi i wiecie co? Ta podróż, to nagrywanie vlogów, to uczenie się filmowania jeszcze bardziej, no bo już coś tam umiałem, ale wiecie, ja cały czas się uczyłem, szukałem nowych sposobów i tak dalej, i tak dalej. I sam wyjazd do Japonii, owszem, to była realizacja marzenia, ale to było takie zwieńczenie. To była taka wisienka na torcie. A cały ten tort to była droga po drodze. Moje odkładanie pieniędzy, moje zmiana pracy, robienie road vloga, nagrywanie tego wszystkiego, przeżywanie tej podróży i realizacji tego było chyba fajniejsze od samego tego wyjazdu, chociaż wyjazd był dowalony, nie oszukujmy się. I, i szczerze, myślę, że to widać, bo dużo ludzi, zwłaszcza moich takich bliskich znajomych, którzy mnie dobrze znają, mi to powtarzają, że bardzo odżyłem, że widać w ogóle na tych vlogach teraz w tym roku, że jestem taki pogodny, wesoły, wiecie, pier***y jak zawsze. <laughs> Ale myślę, że to z tego wynika, że ja mam marzenie, do którego dążę, ale cieszę się tym, co jest tu i teraz. I z tą myślą wam was zostawiam na dzisiaj. Cieszcie się tym, co jest tu i teraz. To, co robicie. Jeżeli macie jakiś cel, do którego dążycie, to cieszcie się z każdego najmniejszego kroku. Nawet tego w tył, bo czasami trzeba zrobić krok w tył, który robicie po drodze do realizacji tego celu. Na dzisiaj to tyle. Rozmawiał z wami busiarz Damian. <laughs> Na skakance nie skaczę. Pozdrawiam. No dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, słuchajcie, z racji tego, że aparat mi się zagrzał i za chwilę mi się znów wyłączy, to chciałem się z wami tylko pożegnać. Także jutro wracają już normalne odcinki. Mi zostało pięć dni w trasie, yy, może sześć. Myślę, że pięć, bo dzisiaj jest poniedziałek. Życzę wszystkim fantastycznej majóweczki, dobrego grilla i smacznego piwerka. Pyk!